Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś będzie tutorial. Mam mniej więcej w głowie kształt tego, jak ten makijaż będzie wyglądać, ale zobaczymy jakby w efekcie końcowym, co z tego pomysłu mi wyjdzie, czy się uda go zrealizować. Część kosmetyków będzie nowych, część będzie starych, które już mogliście widzieć na moim kanale. Myślę, że pójdzie nam to dziś dość sprawnie i szybko, ponieważ mam jakieś czterdzieści minut na nagranie i obfotografowanie tego makijażu. Możecie słyszeć różne dźwięki z dworu, ponieważ jest niemiłosiernie, słuchajcie, gorąco, więc odpuściłam sobie zamykanie okien. Okej, przejdę najpierw troszeczkę do stonizowania mojej twarzy, ponieważ jest około godziny trzynastej, więc od momentu, kiedy nakładałam swoją pielęgnację, już minęło trochę czasu. No i potrzebuję tą twarz odrobinę odświeżyć przed nałożeniem makijażu. Zacznę od nałożenia takiej antyoksydacyjnej mgiełki tonizującej i później przystąpię do reaplikacji filtru na twarz i kremu pod oczy. To jest firma Polemika, nie wiem czy znacie, pewnie, pewnie te co bardziej w temacie pielęgnacji z Was to zaznajomione są z tą firmą. Zobaczcie, jak od razu e, ściągnął mi całe natłuszczenie z twarzy. Fajnie to widać, szczególnie na czole. Robiłam też na prędce brwi, ponieważ zarosłam, a nie chciałam się Wam pokazywać taka zarośnięta. O, od razu lepiej, powiem Wam. Zobaczcie od razu ile, jaka ilość też zanieczyszczeń z całego dnia zeszła z mojej twarzy. Teraz przejdę, tak jak mówiłam, do reaplikacji filtru przeciwsłonecznego. Rano nakładałam coś innego, o czym będziecie mogli posłuchać już w kolejnym filmie, który pojawi się jeszcze w lipcu. Ale pomyślałam, że ten tutorial to jest dobry pretekst, żeby wypró- wypróbować Algodrops. To jest nowość od Sensum Mare. Takie krople ochronne przeciw fotostarzeniu i tutaj mamy S P F pięćdziesiąt. Oczywiście, jak to zawsze w przypadku Sensum Mare, przepiękna, matowa buteleczka. Na początek może dam cztery takie kropelki. Zobaczymy w ogóle, jak ta konsystencja się rozprowadza. No już widzę, że będzie potrzeba więcej, ale i tak one są takie dość płynne i dość dobrze się rozprowadza. Zrobię sobie też dekolt. No i już widzę, że są raczej takie treściwe te kropelki, ale rozprowadzają się dość prosto. Nie powodują jakiegoś bardzo mocnego nabłyszczenia, chociaż widzę, że w aparacie ten produkt błyszczy się nieco bardziej niż, niż tutaj to odbieram w lusterku, ale bardzo przyjemnie nawilżona twarz, przyjemne uczucie. I położę też jeszcze raz krem pod oczy ze Skin Division, to jest Caffeine i H A Cream. Też posłuchacie o nim już w kolejnym filmie na moim kanale, który pojawi się właśnie w lipcu. I ten film będzie stricte, stricte pielęgnacyjny, ponieważ już Wam mogę zdradzić, że jakiś czas temu Poddałam się takiej bardzo ciekawej konsultacji online i to była konsultacja online, słuchajcie, z kosmetologiem. Raczej y, zwykle jestem daleka od y, tego typu konsultacji w wersji online. Uważam, że właśnie lepiej jest, jeżeli kosmetolog zobaczy nas na żywo. No ale pomyślałam, że jest to fajna alternatywa właśnie teraz w czasach kowida, gdzie, no wiadomo, staram się ograniczać jednak te kontakty, szczególnie z osobami, które mają kontakt z wieloma ludźmi, więc pomyślałam, że przejdę taki eksperyment. No i właśnie w kolejnym filmie opowiem Wam, co z tego wyszło. Tak to wygląda na razie. Bardzo fajnie wyglądają, powiem Wam, te Algodrops. Naprawdę ładny efekt na skórze. Nawet bym się pokusiła o stwierdzenie, że wystarczyłby tylko korektor, podkład i, i byłoby ok. Ale dobra, słuchajcie, teraz przejdę do nakładania podkładu na twarz. Jeżeli chodzi o podkład, to tutaj nie będę <laughs> jakaś specjalnie innowacyjna, ponieważ ostatnio w lecie powróciłam do Healthy Mixa z Bourjois. Zawsze lubiłam ten podkład, on na lato mi się całkiem nieźle sprawdza. Gąbeczka z Hebe. O, dobra, jest, jest w miarę ok, bo się troszkę obawiałam o odcień. Ostatnio znowu zaczęłam eksperymentować, chociaż nie, nie jest w porządku. Ostatnio znowu zaczęłam eksperymentować z samoopalaczami i bałam się, czy on będzie w porządku, ale pewnie jeszcze troszeczkę, troszeczkę się utleni. I później jak dam bronzer, to będzie git malina. No i muszę Wam powiedzieć, że w tym roku po ciąży postanowiłam tak z ręką na sercu, naprawdę codziennie przy każdym myciu twarzy nakładać krem z filtrem i widzę naprawdę efekty. Skóra jest znacznie, znacznie lepiej zadbana, ma mniej jakichś plamek, mniej piegów, no wiadomo, logiczne, ale że mniej tych przebarwień takich odsłonecznych będzie, ale widzę też przede wszystkim poprawę jakości skóry, także chyba już zostanę przy tym. Tym bardziej, że mam wrażenie, że teraz coraz więcej na rynku jest kremów, które jakby zastępują i filtr, i krem taki codzienny, nawilżający w jednym, więc to jest mega spoko, że nie trzeba tych warstw dublować albo decydować, na czym nam bardziej zależy. No dobra, więc zobaczcie, jak to ładnie razem wygląda, jak ta cera fajnie, świeżo tutaj sobie gra w tych światłach z tymi kropelkami z Sensum Mare, naprawdę fajnie. Dobra, idziemy dalej. Jeżeli chodzi o korektor, tutaj coś, czego jeszcze Wam nie pokazywałam, Run for Cover od Paese. Taki odrobinkę jaśniejszy i wiecie co, z tym, z tym korektorem mam takie mieszane uczucia co do niego, ponieważ on z jednej strony ma e, jakby nawet nazwę Run for Cover, czyli teoretycznie mogłoby się wydawać, że jest to e, korektor kryjący, ale On właśnie bardzo ładnie, zresztą zobaczcie sami, się wtapia. Nie jest właśnie ciężki i nawet do takiego konturowania, jak teraz widzicie na co dzień, dobrze się sprawdza, ponieważ nie obciąża skóry. Nie wiem, czemu w ogóle jest tak cicho o nim na YouTubie. Albo może po prostu ostatnio <laughs> jestem do tyłu z tymi filmami i, i nie wiem o tym, że gdzieś się już pojawił. No ale mi w każdym razie naprawdę się całkiem fajnie ostatnio sprawdza. Oczywiście akurat wyłączył mi się aparat na moment pudrowania, więc powtórzę się <laughs> jeszcze raz. Do pudrowania ostatnio nie używam talku kosmetycznego, tylko zasypki niemowlęcej, której używam do pupy mojego dziecka. To jest akurat ALANTAN, znajdziecie myślę raczej w każdej aptece. Sprawdza się równie dobrze po prostu jak czysty talk. No i jak widzicie, już twarz zmatowiłam przy użyciu gąbeczki, nie pędzelka, chociaż ostatnio w sumie częściej jakoś sięgam po pędzel, ale to tak przez to, że jest tak szybciej. Nie ma ku temu jakiegoś większego powodu. A jeżeli nie nakładam podkładu gąbką, no to wiadomo, muszę ją iść zmoczyć i tak dalej, a pędzelkiem jest po prostu szybciej. Tak na co dzień, gdy chcę się chociaż troszkę podmalować. Robiłam dzisiaj włosy przed tym filmem na mini karbownicę. Kiedyś też Wam pokazywałam ten sposób i jest tak yy, po prostu gorąco, wilgotne, że już nic z tego nie ma. Dobra, przechodzimy do mm, delikatnego wykonturowania twarzy. Mm, I tak sobie myślę, że może zanim, właściwie powinnam zrobić ten krok wcześniej, ale też sobie poradzę. Zanim przejdę do konturowania twarzy bronzerem, nałożę jeszcze róż. I tutaj chciałabym użyć różu Max Factor Miracle Sheer Gel Blush. To są sticky z, z Max Factora. Ja mam tutaj kolor, już Wam mówię, jak on się dokładnie nazywa. To jest bardzo ładny koral, Dreamy Rose, czyli taka rozmarzona róża. Plus tego, że właśnie zrobiłam tą bazę taką lekko lepiącą, jest taki, że dzięki temu ten róż powinien mi się bardzo ładnie wtopić. Jednak tak czy inaczej, no ciężko jest tym stickiem, samym, samym stickiem nałożyć ten róż tak, żeby to wyglądało dobrze. Raczej zawsze musicie się wspomóc jeszcze, wspomóc jeszcze potem palcami albo gąbką, albo od biedy nawet pędzlem, chociażby jakimś flat topem, żeby ten róż troszeczkę jednak wklepać, bo zobaczcie, no on jest widoczny i nie wygląda to do końca naturalnie, więc zaraz sobie pomogę gąbeczką i wtedy powinien się już idealnie wtopić, ale mniej więcej widzicie, w którym miejscu nakładam, tak? Na środku policzka. Tak jak zawsze powtarzam, że róż mniej więcej tak właśnie w środkowej części policzka nakładamy. I teraz wystarczy wziąć gąbeczkę, akurat na niej jest troszkę pudru, troszkę podkładu i to wszystko rozklepać.
Dobra, brwi mam stosunkowo świeżo zrobione, jednak mam gdzieś takie miejsca, gdzie chciałabym, żeby wyglądały bardziej precyzyjnie. Nawet w takim makijażu właśnie na co dzień często te włoski pojedyncze dorysowuję. I ostatnio w moje ręce wpadł Brow Definer. Mówiłam już o nim też w filmie na kanale Hebe u Urodomaniaczek z Catrice. Brown, ash brown, czyli stosunkowo ciemny. Teraz rysuję pojedyncze włoski, tam gdzie mi ich brakuje, tylko wiecie co, uważajcie z nim, bo on jest dość, dość intensywny. I może dorysuję dosłownie kilka takich kreseczek tutaj z przodu. Fajny jest ten flamaster, natomiast na przykład w porównaniu do najnowszego flamastra z N Y X-a, no to jest dużo grubszy. To jest na pewno minus. Ej, powiem Wam, że jest naprawdę masakrycznie gorąco u mnie. E, dobra, teraz wyczeszę sobie brwi, nadam im kształt przy pomocy e, Brow Gel z N Y X-a, czyli kleju do brwi, jakże nośna nazwa. I powiem Wam, że początkowo pamiętam, że ktoś mnie o niego pytał, ja mówiłam, że nie, że nie jest, nie jest najlepszy, e, bo faktycznie na początku jakoś tak się z nim nie polubiłam, a teraz jak on już trochę poleżał i zgęstniał, to zobaczcie, że naprawdę bardzo, bardzo ładnie można te brwi ułożyć. Wyrysuję teraz dolną krawędź. Tutaj ten sam korektor, natomiast wypróbuję też po raz pierwszy nowy pędzel, nowy, on dla mnie jest nowy, ponieważ dostałam go już jakiś czas temu z Boho Beauty trzysta cztery V. E, zupełnie, zupełnie płaski, prostokątny jest ten pędzel. No nie, już widzę, że jednak do, do wyrysowywania brwi chyba jednak wolę te lekko zaokrąglone kocie języczki, pędzelki. Takie klasyczne najbardziej do korektora. Akurat muszę wam powiedzieć, że odkąd mały pojawił się na świecie i mam tego czasu na makijaż zdecydowanie mniej, to akurat brwi nadal jest to taki element makijażu, który muszę mieć zrobiony i lubię je mieć właśnie tak wyrysowane.
Z żelem, z korektorem i tak dalej, bo wtedy nawet jak mam to oko takie właśnie, wiecie, nie do końca zrobione, to jednak cała twarz od razu wygląda inaczej, więc jakbym miała wybierać właśnie, czy wiecie, wyblendowane oczy, czy zrobione brwi, to zdecydowanie wybrałabym zrobione brwi. Jeśli chodzi o cienie, tutaj wybiorę sobie Oriental Soul z Tune Cosmetics, ponieważ mam tutaj taki róż, na jakim mi zależy, mam też świetliste kolory, mam jasny beż, także właściwie wszystko, czego chciałabym użyć do tego makijażu, tutaj mamy. A jeżeli chodzi o bronzer, bo możecie się zastanawiać, dlaczego w końcu tej twarzy nie wymodelowałam, to stwierdziłam, że róż sam w sobie wygląda tak w porządku, że zostawię to konturowanie na koniec, może nie będzie po prostu konieczne. Nie nakładam żadnej bazy na powieki, wezmę tylko dosłownie odrobinkę tak na opuszek palca korektora i wklepię go na świeżo w ruchomą część powieki. Przechodzę do paletki, pędzel Boho Beauty dwieście trzydzieści osiem. Też nowość, też jeszcze nim nie pracowałam. Zobaczymy, jak mi to pójdzie tutaj. Zaczynam od załamania. A wiecie co, dobiorę troszeczkę koloru, dobiorę odrobinę koloru tonka i wblenduję go tutaj w załamanie, ponieważ czuję, że korektor, który nakładałam pod brwi, on nie do końca jeszcze wysechł i nie chciałabym po prostu porobić sobie plam. A że tutaj mamy taki kolor w kolorze korektora, to on się właśnie świetnie sprawdzi. Podkreślam załamanie. Tutaj nie ma żadnej wielkiej filozofii, po prostu pędzelek lewo, prawo. Możecie troszeczkę mocniej go wcisnąć w to załamanie, żeby wyczuć właśnie, gdzie dokładnie u Was ta ruchoma powieka się chowa. I następnie reszteczką tego, co mam na pędzlu, wyciągam cień w stronę końcówki brwi. Jeszcze dołożę odrobinkę tego cienia, żeby był nieco bardziej intensywny. Kolejno sięgam po dwieście czterdzieści dwa V, również z Boho Beauty, również pierwszy raz tego pędzelka używam. I tym samym kolorem troszeczkę przyciemnię tutaj linię dolnych rzęs, tak mniej więcej od zewnętrznego kącika do połowy oka. Mniej więcej o, w tym miejscu kończę i już dalej nie idę. Zaraz sobie troszeczkę ten cień jeszcze rozetrzemy, żeby nie był taki ostry. No i biorę wcześniejszy pędzelek i teraz mogę troszeczkę sobie tutaj niżej zjechać.
Dzięki czemu oczy będą wydawać się po prostu w efekcie większe. W sumie czasami jak sobie myślę o jakby etapach wykonywania makijażu, to trochę mi to pasuje do takich memów, które gdzieś tam krążą po internecie, podpisanych kobieca logika, typu wiecie, najpierw sobie golą brwi, a później sobie je malują, to tutaj trochę po podobnie, najpierw korektorem zakrywamy <laughs> tą skórę, a potem ją przyciemniamy z powrotem. Tutaj mamy taki piękny kolor Dune. Nałożę go w niewielkiej ilości wewnętrzny kącik. O, coś takiego dosłownie, nie więcej. Ok. I teraz nadmiar wytrę o rękę. I tą drugą, czystą stroną pędzla wblenduję go w róż. I jeszcze ponownie wrócę do puchacza. Następnie kolor tonka, nakładam go na taki bardzo płaski dwieście trzydzieści sześć Smoky Shader. I tutaj, mimo że jakby to nie będzie cut crease, to trochę się sugeruje tą techniką, czyli zauważcie, że nakładam ten kolor, on jest naprawdę intensywny, na powiekę, tak jakbym właśnie chciała zrobić cut crease. Albo jakbym nakładała tutaj bazowy korektor właśnie pod cut crease. I zawsze sugerujcie się tym, jak Wasze oczy układają się, jak powieki układają się na, na spojrzeniu wprost, czyli nakładam ten, ten cień na całą powierzchnię, która jest widoczna podczas patrzenia się wprost. Teraz ponownie sięgnę po tą mgiełkę tonizującą z Polemiki i spryskam nią właśnie ten sam pędzelek, dzięki czemu cienie foliowe, których zaraz użyję, będą się po prostu lepiej trzymać, będą też, też lepiej wyglądać. I tutaj właśnie tak się zastanawiałam, czy użyć tego Oat, czy Oat, czy Cane, ale chyba jednak pójdę po prostu w miks tych dwóch kolorów, czyli zmieszam sobie taki srebrnawy beż z różem i nałożę ten miks tylko na środek powieki. Nie będę go ciągnąć w stronę kącików. Chciałabym po prostu powiększyć spojrzenie, dodać mu nieco blasku, ale przede wszystkim otworzyć zmęczone, niewyspane oczy. I to jest bardzo fajny trik właśnie, żeby, żeby tą powiekę optycznie troszeczkę powiększyć.
O, no i dzięki temu, że ten pędzelek właśnie był wcześniej spryskany, to, to zyskujemy tutaj taki efekt bardziej folii, a nie po prostu błyszczącego cienia. Wiecie co, stwierdzam, że mam ochotę jeszcze e, sprawić, by to spojrzenie było bardziej wyraziste, więc wezmę ponownie Dune e, i podkreślę nim jeszcze mocniej załamanie powieki. To się powinno pięknie skontrastować z tymi błyszczącymi, e, błyszczącymi punktami na środku powieki. Dobra. Mamy modelunek właściwie praktycznie zrobiony. Jeszcze jedyna rzecz, którą jeszcze zrobię, to wezmę sobie tonkę i tonkę nałożę też na tutaj dół. O, żeby troszeczkę bardziej rozświetlić całe to spojrzenie. Jeśli chodzi o wykończenie tego makijażu kreską, to tutaj mam nadzieję, że mi to wybaczycie, nie będzie nic szalonego, zrobię po prostu klasyczną, czarną kreskę. Tusz użyję dokładnie z tej samej serii, z Eveline, czyli Variete. On jest taki mocno, mocno rozczesujący, wydłużający. Nie daje jakiegoś efektu wow, ale pod rzęsy się sprawdza. W sensie pod sztuczne rzęsy jest, jest w porządku, bo nie przeszkadzają później nam za bardzo te wytuszowane własne. Dolne też delikatnie przyciągnę. Wezmę sobie taki nieco większy, puchaty pędzelek, to jest Hulu D S dziewięć. Sięgnę po ten najjaśniejszy kolor tonka i troszeczkę tutaj wyciągnę mimo wszystko jakby kształt oka, ale bardzo delikatnie. Właściwie można powiedzieć, że większość makijażu zrobiona. Przejdę teraz do przyklejania rzęs i to będzie chwila próby, ponieważ to będzie pierwsze przyklejanie sztucznych rzęs po porodzie. Zobaczymy, czy nie zapomniałam, jak się to robi. Takie mocno otwierające oko w kępkach. Już pierwsza wtopa podczas, podczas ściągania rzęs z opakowania. Została jedna kępka i część paska, <laughs> także jednak trochę chyba wprawy straciłam, więc, więc prawe oko będzie odrobinę wybrakowane. Używam przeźroczystego kleju, ponieważ tutaj paseczek też przeźroczysty. Dobra, uwaga.
Okej, nie jest ze mną jeszcze chyba tak źle. Trochę, trochę uwaliłam powiekę, ale, ale, ale mogło być gorzej. Uf, uf, ale się odzwyczaiłam, powiem Wam. O, od wachlarzyków. E, spoko wyglądają, nawet jak, jak, ja, nawet jak na taką mało znaną jakąś stronkę. Aczkolwiek słuchajcie, i tak jestem dumna, że zdążyłam zrobić praktycznie cały makijaż i jeszcze nic się nie wywaliło. Lubię takie modele właśnie, które mocno otwierają oko do kresek, ponieważ kreska wyciąga, a takie rzęsy otwierają to oko i mamy taki efekt dwa w jednym. Zawsze spoko wygląda. Dobra. Myślę, że, myślę, że klej już podsechł, przyklejam drugie. Ok, i teraz po prostu już nawet paluszkiem dociskam tak, żebym czuła je na powiece, a nie żeby gdzieś zawisły w powietrzu na rzęsach, bo to na, na wprost tego nie widać, wygląda to dobrze, ale z boku już wtedy widać, że rzęsy nie są doklejone do powieki, tylko do, do rzęs. Poza tym niestety często później źle się kończy podczas, podczas ściągania tychże rzęs z oka, bo schodzą razem po prostu z naturalnymi rzęsami. No dobra, słuchajcie, i teraz tak naprawdę na tym etapie mogłabym stworzyć mocno instagramowy look, dodając do tego mocno wyrysowane usta, ale tak sobie pomyślałam, że w sumie po co, taki makijaż jest już pełno, ja już też takie mam, więc dodam trochę więcej tego różu w sticku i myślę, że dodam go też na usta, ale to zaraz zobaczymy. Zacznijmy może jednak od, od różu na policzkach. Ostatnio w ogóle bardzo się polubiłam, muszę Wam powiedzieć, właśnie w takich różach w formie sticku, czy nawet kredki, ale takiej, wiecie, bardzo miękkiej. Na usta nałożę taką zwykłą, pielęgnującą pomadkę z Nuxa. To jest akurat Rêve de Miel, czyli ta miodowa seria. I położę palcem odrobinę tego różu. Myślę, że jest to ciekawe dość połączenie takich jednak mocniejszych rzęs, dość mocno wyrysowanych brwi z delikatniejszymi ustami. Fajnie to wygląda, podoba mi się, bo mm, efekt jest matowy, zupełnie taki wręcz welurowy bym to nazwała. Fajnie, fajnie to wyszło, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę te usta fajnie wyszły, podoba mi się taki efekt. Rozświetlacz Ecolore mineralny, odcień Sunshine Glow, daję troszeczkę na kości policzkowe, skronia, czoło, minimalnie tutaj na mostek, pomiędzy oczami i na brodę, żeby był taki fajny, lekki efekt. I tym sposobem mamy makijaż, który może nam posłużyć w ciągu dnia, ale myślę, że na wieczór też będzie w porządku. Wystarczy dodać troszeczkę na przykład mocniejsze usta i będziemy mieli taki bardziej stricte instagramowy efekt. I zobaczcie, obeszło się w ogóle zupełnie bez bronzera.
No i to wszystko na dziś. Makijaż gotowy. Mam nadzieję, że się, że się Wam spodoba. Ja się w nim bardzo dobrze czuję, tym bardziej, że pasuje mi nawet w miarę te wszystkie koralowe takie przebitki pasują mi do paznokci. Widzimy się oczywiście już niedługo w kolejnych filmach i zapraszam też na Instagram ogonowska podkreśnik Maja. Do usłyszenia. Hej!